Siemanko widzowie.
Siemanko widzowie.
Dzisiaj nagrywamy Monster Metro.
Tak jest.
Dobra,
Dzisiaj wychodzi na to, że...
no.
No dawaj, graj. Wychodzi na to, że będziemy dzisiaj
Chodzić po tunelach.
chodzić po tunelach i uciekać przed jakimś pociągiem.
Tak, monster.
Na to wychodzi.
Jest nas czterech.
Tak.
Tak.
Poza stacją leży opuszczona platforma owiana tajemnicą. Kliknij dalej. Z jego głębi wciąż rozbrzmiewa dźwięk pociągu, chociaż nikt nim nie jeździ.
Tak.
Dalej. Jakie tajemnice kryją się poza opuszczoną stacją? Podejdź naprzód i odkryj prawdę, która czeka na ciebie. Okej.
No to lecimy. Chodź, Maciulasty.
No. No to biegnę. Mam tutaj cicho dźwięk igorski, więc jakby coś jechało, to mi mów, dobra?
Dobra.
Idziemy? Czy co?
Idziemy, idziemy. Pociąg jedzie, chowaj się, chowaj się. Do tyłu. Uważaj!
Już schowałem się. Faktycznie jedzie.
Ale głośno!
No.
Co to za kurde dźwięk był?
Dobra, lecimy. Okej, widzowie, całkiem ładna grafika w tej grze.
O, czekolada!
No jest, ale tam z tyłu, dobra.
To idziemy do tyłu. Możesz tu też podnosić rzeczy, wiesz?
Aha.
Jak coś, to już pociąg jedzie.
No mryga coś, to ja się tu chowam. Do boku. Okej, widzowie, zaraz chyba przejedzie.
Ty, widzowie, ja mam tutaj tak głośno głośność włączoną, dlatego się tutaj tak cykam.
Dobra. Ja ci trochę ściszyłem.
Mam czekoladę.
To dobrze.
Zjadłem se.
Smacznego.
Dzięki.
Idziemy dalej. Jakaś babeczka idzie z nami.
Ty, coś myślę, że to rosyjskie imię. Taka ładna dziewczynka.
O, miga światło. Znowu będzie jechać.
No, to ja też schodzę.
Schodzę.
Idziemy, możemy też iść dalej, wiesz? Tylko trzeba iść nie na torach.
Rozumiem. No faktycznie, dobra. No to let's go. O, coś tu się świeci.
To.
Co to jest? Woda.
Daj mi wodę.
No bierz, bierz.
Zabrało jakaś baba.
No to aha, dobra.
Nie da się oddać. Znowu jedzie.
No, schodzimy na bok.
Jemy. On tu zaraz będzie jechał. Ale zjechał se.
No, lecimy.
Jak coś, jakbyście zapomnieli, to pod filmem macie link do gry, prawda?
Prawda. Pod każdym filmem naszym, jeśli gramy w Roblox, jest link do gry.
O, są 3 monetki.
Monety, no to weź sobie monetę. Uwaga, jedzie coś znowu chyba.
No.
Uważaj. Poszedł. Okej, lecimy dalej. Ciekawe, czy tu będzie coraz trudniej. Coś się będzie zmieniać.
Albo możecie też se spisać chyba scary. O, mam...
Masz wodę, masz wodę.
Ty też masz. Wezmę se dwa, weź z drugą.
Weź. Dziękuję bardzo. Możemy lecieć, dawaj.
Ale dużo se wypiłem. Możesz też umrzeć z głodu, wiesz?
Tak?
No.
A gdzie mam głodek albo coś?
Głodek masz tu.
Aha.
Te jasno-szare pola.
No rozumiem.
Jak będziesz miał do tego paska, o, mam, są monety, to wtedy umrzesz z głodu.
Aha. No. Dobra, ja rozumiem już, o co chodzi teraz.
Albo szybko musisz...
Muszę pić wodę i jeść batony. Dobra, wszystko rozumiem.
No. Latarkę i pistolet też możesz mieć.
No, teraz szybko, szybko, bo nam trochę tutaj...
Jedzie.
Dobra, już schodzę na bok.
Szybko, szybko.
Okej, zszedłem.
Co to było, kurde? Ty. Maciek, słyszałeś to?
No.
Co już pojechało?
Pojechał chyba.
Nie, no nie jechało nic.
Może się nam tylko wydawało.
Szafka. Tu w szafce coś jest. Chcesz coś?
Tak.
Nie ma, dobra, wodę jedną wziąłem.
Ej, czemu mi zabrałeś?
Następnym razem ty weźmiesz, chodź. Echo File Station. Na jakąś stację doszliśmy, chodź. I jaka poniszczona, idziemy do góry, chodź.
No, ja idę pierwszy.
Szukamy tu jakichś rzeczy.
No, może tu być pistolet, wiesz?
No proszę.
Jak jest to... O! Mam pistolet! A pokazać ci, jak ja strzelam?
Ja jedną czekoladę sobie wezmę.
A pokazać ci, jak strzelam? Pa! Pa, jak ona strzela.
No. Dobra, lepiej, dobra, nie marnuj tych naboi już. Idziemy zobaczyć, co tam jeszcze na tej stacji.
Powiem ci, że ta gra jest fajna. I tu będzie ten pociąg jechał, powiem ci.
Czekaj. Szafki z tyłu są.
Powiem ci, że w tą grę nigdy nie grałem.
Monetę.
I latarka!
Latarkę.
Mam latarkę.
Dobrze.
A tu jest energia, widzisz?
No. Widzę, właśnie widzę. Co? Ale ty poszedłeś do przodu już. Nie czekasz na mnie.
To tu. Okej.
Gdzie?
Czytajcie, możecie się zatrzymać i przeczytać. Jak umiecie. Umiecie czytać, piszcie w komentarzach. O, spryciara mnie zaprosiła do Brookhaven.
Zbliża się.
Zignoruj.
Ledwo udało mi się tu dotrzeć. Pociąg potworów jest tak duży.
A ja zignoruję.
Nie zatrzyma się. Muszę się schować. Dobra. Czyli co, idziemy dalej do przodu, czy co?
Tutaj albo się musisz się tu schować, albo cię zderzy.
Albo cię zderzy, no.
Pokażę ci ten pociąg zaraz.
Co, on będzie jechał zaraz?
Będzie jechał. Oczywiście.
Coś tam mruga, ale nic się nie dzieje. Co, idziemy, czy co?
Może zaraz jechać.
Ale nie ma go.
O, jaka ktoś tu jest.
No, przyszła jakaś babka.
Tak.
Ta, co szła za nami chyba.
Tak.
Dobra, ja idę kawałek.
On może jechać.
No może, ale nie musi. Tu są jakieś o. Można wejść. Zobacz.
No widziałem, bo ja tam wchodziłem.
Wszedłem. Dobra. Nic się nie dzieje, idziemy dalej. Tu są tory wykolejone w ogóle.
No, ale i tak ten pociąg przejedzie. On może też nie na torach. O nie, on jedzie.
Faktycznie.
Ło, widzieliście to, widzowie?
A ja, widzowie, on przejechał nade mną, bo ja się schowałem. Ale numer.
No.
Dobra, chodźcie. Chodźcie, ekipa, no.
On nie jedzie.
No to dawaj tu na dół. I tu stój. I te...
Ale fajnie będzie sobie jechał.
No, teraz widzowie zobaczą.
O, teraz widzowie zobaczycie, jak pociąg jedzie nad nami.
Wszedł. Dobra, lecimy.
Aż mi się ekran potrząsął tak mocno.
No mi też. Na speedzie, dawajcie. Biegniemy, biegniemy. No maksa. O Jezu, gdzie tu teraz się schować?
O, tam jest jakieś światło, tam może się schowamy. Słyszę pociąg.
Szybko, szybko. Tu drabinka, drabinka, Igorski, dawaj. Do góry.
O, jestem.
I czekamy.
Poszedł!
Przejechało chyba tamtego tego. Dobra, schodzimy, dawaj. I lecimy teraz.
Na pewno.
Na speedzie.
Tak, przejechało.
Widzisz? Przejechało go, no.
Jest nas dwóch teraz. Mam wodę.
Dobra, schodzimy tu. Schodzimy tu.
Tu też są rzeczy. Zobacz, ile wody!
Ej, coś mnie zaatakowało! Ty masz pistolet, zabij to!
Uważaj, uważaj, uważaj. Zabiłem go już.
Dzięki.
Ja już go zabiłem.
Matko boska.
No.
Otwieramy szafki. Ja chcę jakąś broń też. Latarkę biorę. Bo ja nie mam.
Uważaj, uważaj, bo jedzie pociąg.
No, musimy... To czekam, aż przejedzie.
Ale on miał minę straszną.
Dobra, i lecimy, dawaj, na speedzie.
On miał straszną minę, widziałeś.
No, lecimy, lecimy.
Powiem ci, że dobrze nam idzie.
No, myślę, że tak.
O, tu jest też, możemy się schować.
To schodzimy na bok, no, schodzimy.
O, woda. Napiję się.
Latarka, druga mi niepotrzebna.
Zostawię ci jedną.
I amunicja to ty weź, bo ty masz broń.
Szybko, szybko.
Słyszysz? Chodź.
Jak przyjedzie pociąg.
Spróbuj przeładować broń.
Weź amunicję.
Co?
Amunicję, ammo, tu masz. Nie można, dobra, nieważne.
Poczekaj, bo to jest ammo, czyli
Czekamy jeszcze, aż pociąg przejedzie, dobra? Dopiero idziemy, stój. Bo przed chwilą przejechał, musimy, wiesz. Ja ci powiem. Najwyżej.
mam trzecią latarkę, jak mi się ta rozładuje.
No tak.
O, pociąg?
Czekamy.
Tam będzie jechał. Wiedziałem!
No. I lecimy. Na speedzie.
Tak, nas pije.
Na speedzie. Keep out.
Kolejny. Kolejna. Ta. Ty, stop jakiś tu jest.
No. Ej, coś tu dawaj, strzelaj w to. Szybko.
Zabiłem.
No.
Mam jeden nabój.
Powiem ci, że schodzi ci się.
Woda?
Z tym zabijaniem.
Dobra, piję. Coś mnie bije!
Pistolet biorę.
Co mnie biło?
Nie wiem.
Dobra, rozładuję to.
Ty.
Co?
Czekaj, no latarka mi niepotrzebna. Dobra. Mam pistolet jak coś.
O, fajnie.
U góry jest woda.
Ale nie mogę ją wziąć, bo mam pełny plecak.
To weź sobie... A, to po co ci trzy latarki? Wyrzuć latarki.
Nie da się.
To zamień. Jak masz latarkę w ręce, to jak weźmiesz wodę, to zamienisz za nią.
O, fajnie.
No i weź, zostaw sobie tylko latarkę jedną. No i weź sobie drugą wodę, no.
Dobra.
I wypij sobie, żebyś miał pełne życie.
Dobra.
Tu są gdzieś monety. Ja biorę monety. Tam przejść. Można przejść tam dalej. Idziemy dalej? Górą.
Ty naprawdę to jest horror. Ty, tędy.
Tu można wyjść. Tylko tu pociąg dopiero jechał, to czekamy.
Idziemy. Blisko jest.
Ryzykujesz.
Jestem tu.
Dobra, poczekaj.
Nie da się tu otworzyć.
Nie da się otworzyć, dobra, to czekamy. Jak coś, to ja będę pierwszy wchodził, ja mam też broń.
O, pociąg jedzie, słyszysz?
No.
Co to tak mruga? A, ten pociąg. Tam. Tam!
Okej. Chodź tu i lecimy.
Nas pije.
Twoje balony mi zasłaniają, gościu, które masz na głowie. Ulala.
Co?
Szybko trzeba biec, bo... No. Szybko, tu jest jakaś dziura.
Tu można się schować, wiesz?
No to schowamy się, no.
No, bo właśnie słyszę, jak pociąg jedzie.
No to dobrze.
Okej.
O, się trzęsie ekran. Dobra, lecimy dalej. 830 metrów już przeszliśmy.
Kolejny zombie!
Czekaj. Dobra, udało mi się go zabić.
To chodź szybko tu.
Ale powiem ci, że nie mam już amunicji. Ja tu się chowam, kawałek dalej. Kawałek wcześniej, także czekaj tam. Ej, zombie!
Jezu.
Ej, co to mnie zaatakowało?
Tamte.
Coś mnie zaatakowało.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Igorski.
Wejdź szybko na tą drabinkę. I czekaj tu na mnie, dobra?
No.
Poczekasz?
Tak. Jedzie!
To czekaj na mnie, już biegnę do ciebie. Nie mam nic kompletnie, mam pustą broń. Zombiak jeszcze tutaj goni mnie, ale ja mu będę próbował uciec.
Mam nadzieję, że tu nie będzie. Na te drabiny. Ty już prawie będziemy mieli 1000!
Widzę cię, koleżko, dobra. Jestem. Mam
Tam jest... Co?
nadzieję, że zombiaków nie spotkamy, powiem ci, bo ja mam pistolet i nie mam zero amunicji.
Przejdzie tego zombiaka na bank. Na bank przyjadę od tego zombiaka.
Musisz też wziąć mleczko. Dobra, biegniemy, dawaj. Jedzenie następnym razem wziąć, bo masz mało. Masz połowę życia. Dobra, mam nadzieję, że tu nie będzie żadnego zombiaka.
Tak. W tej szafce?
Otwieraj szafki, ogólnie otwieraj szafki. O, czekolada, moneta, bierz.
Czekolada.
Bierz.
Moneta, czekolada.
Bierz czekoladę, no. I jedz tą czekoladę.
Zjadłam.
A ja wezmę latarkę, nie wiem po co.
Bo jak będzie ciemno, to będzie się zaświecić.
Dobra, to czekamy, tak?
Pociąg, no. Bo pociąg. Masz lagi.
No trochę może i mam. Nie mam lagów, on tak po prostu.
A ja mam tak?
Nie, ty tak nie masz, ale ja widzę, że się ruszą u ciebie normalnie. Czekamy. I lecimy, dawaj. Widzowie, 940 metrów.
No.
Przeszliśmy. Zaraz będzie kilometr.
No.
Tu na prawo. O Jezu, nie mam siły już.
Na prawo. Na lewo. Na lewo.
Na lewo.
O!
Co? Co znalazłeś?
Czekoladę, ale już ją zjadłem.
To dobrze.
A ty?
Ja nie mam nic jedzenia. Teraz ja mam w połowie. Dobra, to czekamy.
Pociąg jedzie.
Więc następnym razem ja biorę jedzenie, tak? Dobra?
No. Tak. O, jedzie!
Biegniemy.
Ale szybko poleciał. Jesteśmy na starej linii kolejowej.
Wiesz co? Wydaje mi się, że latarka mogłaby podziałać na te zombiaki. Co ty myślisz? Mogłoby tak być? Wchodzimy tu?
No. Jak coś tak. Nie mogę wejść.
Dobra, to stój na górze.
Halo.
To stój na górze.
Nie mogę wejść! Halo!
No i co, że nie możesz? Czekamy tutaj, aż pociąg przejedzie.
No.
Jak nam zombiak wyskoczy, to latarką trzeba w niego zaświecić. Ciekawe, czy ucieknie.
No.
Bo masz broń i poza bronią nic więcej nie masz, żeby z nim walczyć. 1000 metrów, widzowie.
O! Mamy teraz do 2000 tysięców.
Do 2000 mówisz, że przejdziemy?
No.
Nie schodź. Ej.
Zjadł.
Udało ci się. Dawaj.
Dobra, podglądnę cię.
Lecimy. Lecimy na pełnej.
Dobra, zejście na dół jest.
Mam nadzieję, że ty dasz radę.
Ja też mam taką nadzieję.
Bo mnie zjadły.
O, pistolet. Mam, no, dobra, mam pistolet.
To ja będę ciebie podglądał.
Tyle dobrze. Czekamy tu, tak? A ciebie nie ma.
Ja ciebie podglądam.
A ciebie nie ma, tak?
No.
Drugi nadjechał, nie zauważyłem go.
Jak to?
No jeden przejechał i zaraz drugi.
<laughs> Mogłeś nie wychodzić.
Okej, widzowie.
No.
Myślę, że odcinek wam się dzisiaj spodobał. My chyba jesteśmy pozytywnie zaskoczeni tą grą. Bardzo ciekawa.
No.
Na pewno do niej wrócimy i nagramy ją jeszcze kiedyś dla was.
Tak.
Bo na pewno chcielibyśmy więcej przejść niż 1000 metrów, prawda?
Tak.
Także jeśli wam się ta gra podobała, to zostawcie łapkę w górę. Koniecznie zostawcie jakiś fajny komentarz, subskrypcja i widzimy się w następnym odcinku. Także trzymajcie się i nara!
Jedziemy! Wow! Teraz ta dziewczyna pojechała. Nara!